Co ci przychodzi do głowy, gdy słyszysz polska szkoła, edukacja, system oświaty? Może masz jakieś wspomnienia, może masz jakieś obrazy, a może jakieś emocje. A może po prostu myślisz sobie, tam, kiedyś to były czasy, a teraz to już nie to samo. A prawda jest taka, że każdy z nas coś pamięta z tych szkolnych lat. I dla jednych były to dobre lata, a dla innych pasmo dziwactw i decyzji z kosmosu. Ale chyba wszyscy mamy to samo poczucie, że coś w tym systemie nie działało. No bo przecież gdyby działało, to skąd mielibyśmy ten wysyp podcastów, filmów na YouTube, postów w social mediach, fundacji czy też alternatywnych metod nauczania? Przecież tyle ludzi próbuje robić edukację inaczej. To się nie bierze znikąd, no bo po prostu coś tu nie gra. Cofnijmy się na chwilę do początku 2023 roku. Razem z moją partnerką stanęliśmy wtedy przed jedną z trudniejszych decyzji w naszym życiu, czyli gdzie posłać naszego pięcioletniego syna do szkoły. Tak naprawdę dopiero co zaczął czuć się dobrze w przedszkolu, a tu już na horyzoncie kolejna wielka zmiana. A my dobrze wiemy, że szkoła potrafi nieźle namieszać w emocjach małego człowieka. No i to pytanie powracało do nas jak bumerang. Gdzie go posłać, żeby nie spieprzyć mu kolejnych 8 lat życia? Edukacja dla nas nie jest nowym tematem. Znamy ten świat od środka i właśnie dlatego wiedzieliśmy, że łatwo nie będzie. Szkoły, w których naprawdę widzieliśmy nasze dziecko, moglibyśmy policzyć na palcach jednej ręki, a większość z nich to niestety szkoły prywatne. No i wtedy przyszła ta myśl. Może dla mojego syna jest już za późno, ale może da się jeszcze coś z tym zrobić? Tylko jak? Co ja osobiście mogę zrobić? A potem przyszła kolejna myśl, dość prosta. Zrób to, co potrafisz robić najlepiej. Nagraj o tym podcast. No więc nagrałem. Nazywam się Rafał Chojnowski i zapraszam Cię do wysłuchania podcastu Szkoła OdNowa. Jednak zanim zaczniemy kombinować, jak naprawić ten cały świat polskiej edukacji, muszę dorzucić coś bardzo ważnego. No bo dla rodziców sprawa jest dość prosta. Myślę, że każdy chce, żeby jego dziecko trafiło do dobrej szkoły, czyli do takiego miejsca, gdzie będzie się rozwijać, gdzie będzie czuć się bezpiecznie, no i gdzie po prostu będzie sobą. Ale co jeśli nie masz dzieci i myślisz sobie teraz, to nie mój temat, ja się nie wtrącam, to nie jest mój problem. No przykro mi, ale jesteś w błędzie.
Dobra edukacja jest kluczowa dla całego społeczeństwa, ponieważ kształci świadomych obywateli, którzy lepiej rozumieją i angażują się w kwestie społeczne, co wspiera procesy demokratyczne. W gospodarce wykształcona siła robocza przyczynia się do innowacji, wzrostu wydajności oraz rozwoju nowych technologii, co z kolei napędza wzrost gospodarczy. W polityce edukacja pomaga kształtować liderów o szerokim horyzoncie, którzy podejmują lepsze decyzje dla dobra ogółu, przyczyniając się do stabilności i długoterminowego rozwoju kraju. Słowem, w dobrze wykształconym społeczeństwie po prostu żyje się lepiej, więc na dobrej jakości edukacji powinno zależeć nam wszystkim.
Będę z wami szczery. Ja sam nie mam gotowego przepisu na szkołę marzeń, ale poznałem ludzi, którzy naprawdę wiedzą, jak ją budować. I właśnie dlatego to ich zaprosiłem do tego podcastu. Są to osoby, które od lat działają w edukacji i nie tylko teoretycznie, ale konkretnie. Mają efekty, mają doświadczenie, no i to, co najważniejsze, wciąż wierzą, że da się coś zmienić. To dzięki nim odkryłem coś, co naprawdę mnie poruszyło, że w Polsce są szkoły, o których się nie mówi, ale to są takie szkoły, które naprawdę dają nadzieję. Takie, do których serio sam bym z chęcią chodził. Nie wierzysz? No to posłuchaj.
Każdy powinien dostać możliwość skonsultowania, zbadania, zaprojektowania indywidualnej, spersonalizowanej ścieżki edukacyjnej, nie na całe życie, tylko na pewne etapy.
Klasy nie są urządzone w taki sposób, że są ławki w rządkach, tylko są jakieś fajne sofy, dywany, każdy może sobie siedzieć, gdzie chce, albo może chodzić, albo biegać, albo skakać i uczestniczyć w tym procesie tak, jak chce.
Oczywiście moglibyśmy odpalić Wiedźmina trzeciego, gdzie jest obrzęd dziadów pokazany i my już wszystko wiemy na temat kultury słowiańskiej i tego, jak to wyglądało, ale dostajemy to podane w takiej formie, która jest atrakcyjniejsza dla nas.
Każda szkoła lokalnie miałaby swojego menadżera, który by promował dobre wzorce, które dzieją się w szkole. Jak to by rozwaliło system.
A to tylko mały przedsmak. Serio, dopiero się rozkręcamy. Zostań z nami do końca tej serii, bo będzie tu masa świetnych pomysłów, inspirujących historii i ludzi, którzy naprawdę robią różnicę. No i kto wie, może znajdziesz coś, co zmieni spojrzenie na twoją szkołę, albo chociaż da trochę nadziei.
Wystarczyłoby uwolnić ten potencjał kreatywności w polskim systemie edukacji, to byśmy mieli natychmiast setki ciekawych różnych inicjatyw.
No i właśnie o to uwolnienie potencjału tutaj chodzi. To jest to coś, czego ten system potrzebuje jak tlenu. No bo mamy w tym kraju masę ludzi, którzy naprawdę wiedzą, jak zrobić dobrą szkołę. I oni walczą codziennie. Czasem po cichu, czasem głośno, ale zawsze z sercem. Tyle, że bardzo często biją głową w mur.
Dlatego moi goście nie szczędzili słów. Było sporo żalu, sporo krytyki i też sporo frustracji. Ale nie o narzekanie tutaj chodzi. Łączy nas coś więcej. Łączy nas chęć naprawy tego, co nie działa. Tego, co mogłoby i powinno działać lepiej. No dobra, ale skąd w ogóle ten boom na zmienianie edukacji? Dlaczego ten temat nagle stał się aż tak medialny?
Ogromną tutaj rolę odegrała pandemia i to, że w wyniku pandemii rodzice otrzymali okienko do wewnątrz szkoły.
Jako pierwszy głos zabiera Łukasz Srokowski, doktor socjologii oraz twórca grupy edukacyjnej Navigo.
Bo do pandemii szkoła była zamkniętą czarną skrzynką dla większości rodziców. Dziecko się wkładało do tego pudełka i ono wychodziło. Czasami pudełko drukowało świadectwo i jakieś oceny. Przez Librus spadały jakieś informacje. Ale generalnie rodzice mieli poczucie, że jak coś jest nie tak, raczej jest to po stronie dziecka i nie widzieli zbyt wielu deficytów i problemów, które się dzieją w szkole.
I wcześniej te mury szkolne były murami nieprzeniknionymi nie tylko metaforycznie, ale także fizycznie.
Łukaszowi wtóruje Krzysztof M. Maj, wykładowca Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie, a także twórca popularnego vloga poświęconego edukacji i kulturze.
To znaczy, żeby pójść do szkoły i coś zrobić, no to trzeba było się wybrać na wywiadówkę albo pójść do nauczyciela, to już wtedy się w ogóle rodzice bali, że będą jakieś reperkusje, ponieważ uczniowie mogą być, nie wiem, potraktowani potem mniej sprawiedliwie, jak to udowodnić. No więc dużo ludzi się bało, zresztą moi rodzice też. Zawsze pójście na rodzica do szkoły też wiązało się z obciążeniem psychicznym, a tak mieliśmy wgląd w to bezpośredni.
I pandemia, która sprawiła, że bardzo wielu wyedukowanych, wykształconych, sensownych ludzi, którzy nie interesowali się edukacją, ale na przykład pracowali w korporacjach, mieli nacisk na to, żeby rzeczy były skuteczne, optymalne, rozsądne, zgodne z pewną kulturą szacunku i komunikacji, nagle patrzyli z całkowitym zaskoczeniem, szokiem, a potem złością na to, co dzieje się w szkole z perspektywy tych lekcji zdalnej. I mówili, przecież to nie ma prawa działać.
A uczniowie widzą to dzięki dostępowi do informacji i wiedzy w sieci i tym, co mówią czasami zbuntowani, którzy ukończyli szkołę, że z tą szkołą jest coraz gorzej i szukają takich alternatyw, takich spokojnych miejsc, w których mogą się ze spokojem rozwijać bez presji ocen, bez presji egzaminów.
A to Dawid Łasiński, nauczyciel chemii, szerzej znany jako twórca kanału na YouTube Pan Belfer, nauczyciel z internetów.
I to oni wywierają dzisiaj największy wpływ na edukację, ale są najmniej słyszalni w tym wszystkim i to ich strasznie boli, bo kiedyś jak ja chodziłem do szkoły, to nie było, w ogóle nie wyobrażałem sobie takiej sytuacji, że ja mogę się wypowiadać o tym, że system jest zły. W ogóle nie ma takiej opcji. Wchodzę, jestem, wychodzę, co najwyżej mogę prychnąć na jakiegoś nauczyciela, to jest koniec. A dzisiaj dzięki internetowi, dzięki YouTube'owi, TikTokowi, po prostu w internecie pojawiły się fora młodych ludzi niezadowolonych, którzy tworzą swoje ogniska, do których ściągają inne osoby, razem się uczą w online'ach. To jest w ogóle masowy ruch.
I tam narasta w nich ta frustracja, że oni chcieliby się uczyć, ale niestety szkoła nie spełnia ich oczekiwań, jest elastyczna, nie potrafi dostosować się, indywidualizować tego podejścia do ucznia, no i to ich coraz bardziej frustruje.
Podkreślmy to. Dzisiejsza szkoła po prostu nie dowozi. Nie spełnia oczekiwań, nie jest elastyczna, nie nadąża za światem i coraz więcej z nas ma tego po prostu serdecznie dosyć. Ale wiesz co? A może to wcale nie jest aż takie złe? No bo przecież im więcej frustracji, tym większa presja na zmiany. A im większa presja na zmiany, tym większa szansa, że może w końcu coś się ruszy. Że szkoła wreszcie zacznie działać jak nowoczesna instytucja, a nie jak... No właśnie. Zatrzymajmy się na chwilę, a nawet cofnijmy się w czasie.
Obowiązkową szkołę powszechną w Prusach wprowadził król Fryderyk Wilhelm III po klęskach napoleońskich, by wychować lojalnych, zdyscyplinowanych obywateli i wzmocnić państwo. System opierał się na ściśle ustalonym programie, podziale na przedmioty, dzwonkach jak w fabrykach, egzaminach kontrolnych i letnich wakacjach, które pozwalały dzieciom pracować w polu. W szkołach panowała surowa hierarchia. Uczniowie podporządkowani nauczycielom, ci zaś urzędnikom. Nacisk kładziono na cichą, indywidualną pracę. Mimo politycznego celu, model skutecznie zwalczał analfabetyzm i uchodził za nowoczesny, więc szybko kopiowano go w innych krajach. W Polsce powszechny obowiązek szkolny wprowadzono w 1919 roku, tuż po odzyskaniu niepodległości. Wiele rozwiązań pruskiego systemu, od struktury lekcji po egzaminy, przetrwało ponad 200 lat i nadal kształtuje współczesne szkoły.
Taka szkoła pewnie istnieje dlatego, że każdy z nas ma właśnie takie, a nie inne doświadczenia. I dopóki nie trafiają się ludzie, którzy mają troszkę inną potrzebę, potrzebę odkrywania świata, ale też bycia wolnym w tym, co robią, dopóty szkoła pruska, nie lubię tego określenia, ale niech będzie, ten model będzie trwał.
Naszą kolejną ekspertką jest Ewa Radanowicz, żywa legenda szkoły podstawowej w Radowie Małym, a aktualnie ekspertka do spraw przestrzeni edukacyjnej.
Druga sprawa to też to, że większość ludzi jednak woli trwałość w swoim życiu, czyli coś, co daje pewność, gwarancję, że zostałam wyuczona, wyuczony do takich, a nie innych czynności, że mam takie, a nie inne doświadczenie, wyobrażenie i mogę te zadania realizować z pewnością, że zrobię je najlepiej, jak potrafię.
Natomiast ludzi, którzy zdecydowanie wolą rozwój, czyli coś, co powoduje, że świat dookoła się zmienia, że w pewnym sensie zaczynamy robić inne rzeczy, no, tych ludzi jest mniej, dlatego że to powoduje, że trzeba podjąć pewne ryzyko. Ja już nie chcę powiedzieć o tym, że trzeba być trochę odważnym, aby się sprzeciwić temu systemowi i temu, co się dookoła dzieje.
Mamy system, który działa od 200 lat i ten system ma bardzo mocne podwaliny, zarówno formalne, instytucjonalne, personalne. To albo może się zmieniać w sposób ewolucyjny, no a wiemy, że ewolucja to jest coś, co wymaga czasu i trwa bardzo długo.
No okej, ale aż tak długo?
Znowu wrócę do Geerta Hofstedego.
Geert Hofstede był holenderskim psychologiem społecznym i antropologiem znanym z badań nad kulturami narodowymi i ich wpływem na zachowania w organizacjach. Jego najbardziej znanym osiągnięciem jest opracowanie modelu wymiarów kulturowych, który opisuje różnice kulturowe między krajami w kontekście zarządzania, biznesu i komunikacji.
On mówił, że kultura to jest kolektywne programowanie umysłu. I nasze kultury kształtowały się w czasach naszych pra, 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 pra przodków, czyli jakichś pierwszych osadników. I jeżeli to się kształtowało tak długo, jeżeli te umysły nasze kolektywnie były programowane tak długo, to też potrzebny jest czas, żeby je przeprogramować. I ja myślę, że te zmiany przyspieszają, że te zmiany kulturowe mają już dzisiaj inne tempo niż miały jeszcze w czasach, kiedy Hofstede robił swoje badania, czyli tam te 30-40 lat temu, dlatego że my się teraz kulturowo mocno mieszamy, że my podróżujemy, że my nie jesteśmy zamknięci w takich enklawach własnej kultury, tylko możemy zobaczyć, jak świat wygląda w innych miejscach i jakoś tym nasiąkamy. W tym naszym wiadrze z farbą to są takie kropelki innych pigmentów i to się zaczyna jakoś powoli mieszać, ale dalej mamy do przeprogramowania kilkadziesiąt milionów umysłów.
Bardzo trafna, malarska metafora od Patrycji Obary, pedagogzki, trenerki komunikacji i wystąpień publicznych, no i podcasterki.
Więc ta szkoła jest i będzie, dopóki nie przyjdzie ktoś i nie powie, słuchajcie, ale wcale nie musicie tak robić i nic wam za to nie grozi. A pewnie nikt taki się nie znajdzie, nawet najlepszy minister edukacji. W związku z tym ten proces będzie trwał, chyba że któregoś dnia albo to wszystko upadnie, Albo zdarzy się właśnie taki minister, który będzie miał odwagę i powie: koniec naprawiania złego systemu, zacznijmy budować nowe i model, który będziemy wypracowywać, będzie zupełnie nowy i pokazujący duże otwarcie na aktualne potrzeby ludzi i świata.
No, musicie przyznać, że brzmi pięknie, prawda? Ale czekajcie, przecież minęło już 200 lat. Coś chyba jednak musiało się zmienić.
Niewiele się w tej kwestii zmieniło, dlatego że system jest oparty cały czas na tym, że my musimy jako dorośli chodzić do pracy i w tym samym czasie ktoś musi się opiekować naszymi dziećmi.
No i to się raczej za szybko nie zmieni.
Trzeba bardzo mocno sobie zadać pytanie, czym ta opieka dzisiaj musi być. Czy to nadal musi być tylko i wyłącznie spędzanie czasu do godziny 17 w świetlicach, bo często niestety rodzice teraz tak wybierają szkołę, pytając o to, przepraszam bardzo, do której godziny jest świetlica, nie pytając o ofertę edukacyjną czy o wyposażenie, tylko do której godziny jest świetlica. No co pokazuje nam niestety, że poszukujemy czasami dzisiaj w tej szkole dokładnie tego samego, czego 200 lat temu.
To prawda, Dawid, ale patrząc na naszą historię, nie zawsze było aż tak źle.
W okresie międzywojennym w polskiej szkole, która wiadomo jak to po odzyskaniu niepodległości budowała się od zera, tak jak wszystkie inne instytucje, nauczyciele polscy pozyskiwali wiedzę o różnych koncepcjach edukacyjnych ze strony zagranicznych edukatorów.
Naszym kolejnym ekspertem jest Robert Sowiński, założyciel i redaktor portalu plandaltoński.pl oraz właściciel wydawnictwa Sorman.
Oczywiście wtedy mniej może podróżowano za granicę, ale częściej zapraszano edukatorów do Polski i między innymi właśnie angielscy edukatorzy byli zapraszani do Polski. Na konferencjach spotykali się z nimi polscy nauczyciele. Powstawały pomysły, jak to implementować w szkołach.
Niestety wszystkie dobre rzeczy, które zaczęły się dziać w Polsce w okresie dwudziestolecia międzywojennego, brutalnie przerwał wybuch II wojny światowej. No a później to już było tylko gorzej.
Po wojnie mieliśmy też zupełnie inną władzę i wiadomo, cele były inne. Ukształtować obywatela na wzór tego, co kraje komunistyczne czy socjalistyczne miały, czyli posłusznego, wykonującego dobrze zadania.
Czyli w zasadzie esencja szkoły pruskiej. No i tak to trwało prawie pół wieku.
Pierwszy ruch takiej modernizacji edukacji w Polsce to był przełom lat właśnie 80. i 90. Te pierwsze klasy autorskie, gdzie uczyła też właśnie Wiesława Śliwerska, już nieżyjąca od wielu lat nauczycielka, która wspólnie właśnie z swoim mężem, Bogusławem Śliwerskim, obecnie profesorem, rozwijali program klas autorskich i powstawały książki, na bazie których później nauczyciele zastanawiali się, uczyli się, jak pracować w taki sposób nietradycyjny, niestandardowy, nazywano się wtedy alternatywnym. Ja przynajmniej osobiście unikam sformułowania alternatywne, modele edukacji, bo one nic nie znaczą. Wtedy wiedzieliśmy, alternatywne do tego, co było w PRL-u, co było takim szlifowaniem obywatela bez dawania mu kompetencji radzenia sobie w dorosłym świecie. A my od tamtego czasu, jak się zmienił ustrój, potrzebowaliśmy dzieci, które w przyszłości będą potrafiły założyć firmę, rozwijać swoje kompetencje w nowoczesnych firmach, obszarach gospodarki i tak dalej. Czyli ta edukacja musiała się wtedy zmienić. Ona się zmieniała, ale bardzo wolno. Niestety to jest jeden z błędów transformacji politycznej, ustrojowej Polski, że tak naprawdę ten tak zwany stolik edukacyjny był mocno zaniedbany. Zmiany, które nastąpiły ogromne po 1989 roku w różnych obszarach gospodarki, finansach, podatkach, części prawodawstwa, sądów, ale nie zmieniło się za wiele w edukacji. Tutaj niestety zapomniano o tym najważniejszym dziale gospodarki, jakim jest edukacja.
No i właśnie tak, oczywiście w dużym skrócie, wygląda odpowiedź na pytanie, dlaczego w XXI wieku ciągle mamy szkołę rodem z wieku XIX. Ale wiecie co? Przyszła mi do głowy teraz taka myśl. No bo przecież jakoś wszyscy tę pruską szkołę skończyliśmy, prawda? No i co? Radzimy sobie w życiu, zakładamy firmy, odnosimy sukcesy i ogólnie robimy fajne rzeczy. Może więc ten system nie był aż taki zły?
Nie, no jasne, że wyszliśmy z tego modelu i jakoś sobie dajemy radę. Myślę, że dajemy sobie radę różnie, że jest to bardzo indywidualne.
My oczywiście też często spotykając się z różnymi nauczycielami mówią, no tak, ale przecież wy w tej takiej pruskiej szkole, ale wyrośliście na ludzi, jak i my, czy podobni nam. A ja zawsze mówię tak, tylko że szkoła powinna być nie dla tych 10, nawet 15 czy 20% ludzi. Ma być dla 90. Te 90% ludzi ma sobie w tej szkole poradzić, a nie tylko garstka, która jest odporna psychicznie, albo ma rodziców wspierających, albo nic mu się w życiu nie wydarzyło złego i nie musi się mierzyć z trudnościami fizycznymi czy psychicznymi, może chodzić do szkoły.
To będzie teraz takie antykapitalistyczne, co powiem, że wiadomo, że tamto można uznać na jakimś poziomie za produktywne, tamten system. Natomiast pytanie, czy tak jak popatrzymy na siebie jako na ludzi, którzy składają się ze sfery biologicznej, że mamy ciało, psychologicznej, że mamy umysł, mamy emocje i społecznej, czyli mamy jakieś otoczenie, które na nas wpływa. To jest model biopsychospołeczny, który dzisiaj często czy w edukacji, czy w medycynie stosuje się taki model patrzenia na człowieka jako całość. Jeżeli my sobie na tego człowieka małego jako całość popatrzymy, to czy nie byłoby fajniej, gdyby on się cieszył tym, czego się uczy i gdyby nie miał traumy szkolnej i gdyby nie płakał, że musi iść do szkoły, tylko by się cieszył, że pójdzie do szkoły, bo będzie wiedział, że będzie robił tam fajne rzeczy. Więc to, że coś jakoś w sensie produktywności działało, Mnie to nie zadowala. Że ja bym chciała jednak, żeby oprócz produktywności tam jeszcze było miejsce na człowieka i na jego rozwój, żeby ten człowiek mógł nawiązywać tam dobre relacje, żeby mógł wyjść z dobrym doświadczeniem rozwojowym, żeby mógł wyjść wzmocniony, żeby mógł wyjść nauczony umiejętności, które teraz naprawdę się przydadzą, bo też żyjemy w takich czasach, że taki czysty fact-checking jest bardzo łatwy. I dzisiaj to nie jest już aż tak istotne, jak może jeszcze było te 30 lat temu, żeby tam te fakty mieć w głowie wszystkie i móc nimi sprawnie w rozmowie operować. Dzisiaj wydaje mi się, że ważniejsza jest jednak zdolność krytycznego myślenia, kwestionowania, obrony własnego stanowiska, zadawania celnych pytań. No a tego już się nie nauczymy w poczuciu zagrożenia.
Wracając do historii z początku tego odcinka, ostatecznie udało nam się znaleźć szkołę dla naszego syna, no i na razie jest całkiem nieźle. Natomiast kosztowało nas to naprawdę sporo kompromisów z przeprowadzką do innego miasta na czele. A tak przecież nie powinno być. Żaden rodzic nie powinien stawać przed takimi wyborami. Tylko co z tym zrobić? No bo przecież o tym, że polska szkoła potrzebuje zmian, mówimy od lat, a mimo wszystko niewiele się zmienia. I czy to znaczy, że nie ma już żadnej nadziei? Nasi goście pokazują, że można inaczej, że można stworzyć szkołę, do której dzieci będą chciały chodzić. Pytanie tylko, jak przenieść te pomysły na cały kraj? Co trzeba zrobić? No i od czego zacząć? I właśnie między innymi o tym będziemy rozmawiać w kolejnych odcinkach podcastu Szkoła OdNowa.
Nie każdy nauczyciel jest mądry i wielu powinno tak naprawdę nie być w tym zawodzie i karta nauczyciela nie jest nikomu potrzebna, bo jak ktoś jest dobrym nauczycielem, powinien być zatrudniony jak w każdej innej firmie. Jeżeli spełnia oczekiwania szefa, jakim jest dyrektor, to ma prawo do podwyżki premii, a jeżeli nie, to dyrektor ma prawo go zwolnić.
Wielu studentów opowiadało mi wprost i to mnie strasznie poruszyło, że tak rozmawiali z czatem GPT, tak nie rozmawiali z żadnym człowiekiem. Że on był najbardziej empatycznym słuchaczem.
Nam potrzebni są nauczyciele, czyli nam potrzebni są szkoły dla nauczycieli, a nie szkoły dla specjalistów od różnych przedmiotów, bo teraz wiedza podawana w sposób holistycznie ma rację bytu większą niż tak poszatkowana, jak to było kiedyś.
Jakby miała przyjść ta apokalipsa pojutrze i byśmy tak mieli wszyscy popatrzeć wstecz na swoje życie, to fajnie by było, gdybyśmy